Dopóki się nie zmienisz, ile razy trzeba przeżyć to samo, żeby zrozumieć, że to nie świat się musi zmienić.
Dopóki się nie zmienisz.
Tylko ty? Te same twarze,
Ile razy trzeba przeżyć to samo, żeby zrozumieć,
te same schematy. Inny dzień. Inny dzień.
że to nie świat się musi zmienić.
Ale ta sama lekcja. Zmiana nie przychodzi z zewnątrz. Ona rodzi się w tobie. Kiedy decydujesz nie reagować jak dawniej. Kiedy wybierasz inaczej, mimo że kuszą znane drogi. Karma jest cierpliwa. Daje ci lekcję. Dopóki nie zdasz jej z serca.
Te same twarze,
Nie dla pozorów, ale naprawdę.
te same schematy,
Dopóki nie zmienisz się, świat będzie grał tę samą melodię.
inny dzień, ale ta sama lekcja.
Inni aktorzy. Ten sam scenariusz. Aż przerwiesz cykl i napiszesz nowy. Prawo karmy, duch mocy.